Bieżący rok, który już wkrótce zakończy swoje panowanie, nie był z powodów pandemicznych najlepszym rokiem. Wielu jednakże zbliżył z otaczającą nas przyrodą, czy to poprzez rodzinne wycieczki, czy też poprzez samotne wędrówki, zarówno piesze, jak i rowerowe. Jest chyba tak, że kiedy nagle cały świat się zamyka, zaczynamy zwracać większą uwagę na otaczający nas mały świat i odkrywamy coś, co zawsze tam było, a myśmy tego nie dostrzegali. Dla mnie tym otaczającym małym światem jest Beskid Niski, a zwłaszcza tak zwany Beskid Gorlicki i Beskid Sądecki. W bieżącym roku docierałem do miejscowości, w których już byłem, a także takich, których do tej pory nie znałem. Odkrywałem nieznane mi jeszcze urokliwe miejsca Łemkowszczyzny i zamieszkujących na tych terenach ciekawych ludzi. Dlatego też zachęcam wszystkich do przyjazdu w Beskid Niski. Tędy nie należy przejeżdżać, tu po prostu się przyjeżdża. Ktoś kiedyś zauważył, że w tych górach najpiękniejsze są doliny, albowiem na zalesionych grzbietach trudno znaleźć widokowe punkty. Nie podzielam w pełni tego poglądu, tym bardziej, że wielu z nas korzysta z oczu drona. Co prawda drogi i ścieżki często nie są łatwe do przebycia, a leśne bezdroża kryją strome jary, przez które trudno się przedzierać, jednakże ilość zakątków, jakie tu znajdziecie, zarówno wiosną, latem, jesienią, jak i zimą, nie ma końca. Polecam również zajrzeć nad zalew w Klimkówce, zwany także Jeziorem Klimkowskim. Okolice tego jeziora obfitują w piękne widoki. Tak więc koniecznie odwiedzajcie Beskid Niski. Gorąco Was do tego zachęcam.